Linie lotnicze nie będą zabierały na pokład tych, którzy są zaszczepieni. To już wiemy, to wczoraj miałem rozmowę ze Szwajcarią jeszcze. To samo powiedziano. Linie szwajcarskie nie będą zabierały na pokład tych, którzy się szczepią, bo nie będą ponosić żadnej odpowiedzialności. Ludzie umierają. Proszę Państwa, jeszcze jedno. Polskie linie też nie.
Panie prezydencie, skoro poruszył pan jeszcze ten temat, to zwrócę uwagę na to, że z racji na wysokość ciśnienia, oczywiście w samolocie w tym momencie, na różnicę ciśnień, Tworzą się różnego rodzaju zakrzepy, a te szczepionki, te preparaty w tym pomagają.
Właśnie o to chodzi. Nie, one spowodują to, że zakrzep się robi szybciutko.
Ale tak.
Jeszcze jedno. Przecież ten, który leci samolotem, siedzi na fotelu. I proszę Państwa, proszę, zobaczcie, jeżeli leci się w daleką podróż, tak jak ja powiedzmy leciałem do Australii z Warszawy, to chodziłem sobie po pokładzie, ale był wypadek, leciałem liniami katarskimi wówczas, że kilkanaście osób, co siedziało cały czas, to mdlały. Co się okazało? Był to początek zakrzepicy tak zwanej, ale tam oni znali te sprawy i szybko pewne zastrzykami to rozpędzili. To samo czeka wszystkich zaszczepionych Polaków w samolotach polskich i nie tylko, bo w domach, jeżeli się nie będziesz ruszał. I proszę Państwa, nie będziecie latać samolotami, was linie nie wezmą. Wiemy, że tureckie nie biorą, arabskie nie biorą, francuskie, brytyjskie nie będą brały, holenderskie nie będą brały, szwajcarskie nie będą brały. To już wiemy o tym. Nie będą zabierały na pokład, nie będą wpuszczać na pokład.